Dobra, cześć wszystkim w kolejnym odcinku z cyklu Damian jest chory i przegląda, co tam ma w szafie i czym ewentualnie może się podzielić, jeśli chodzi o patenty, no nie? E, dzisiaj wezmę na tapetę karabinki H M S, no, z, ewentualnie niekoniecznie H M S, ale ogólnie zakręcane karabinki, które widzę, że mam w szafie. Trochę y, używałem ich z racji tego, że no, prowadzę szkołę wspinania, więc y, mam sporo sprzętu i karabinki też kupowałem różne, dlatego y, postaram się podzielić y, paroma uwagami co do karabinków, ich używania i tak dalej, no nie? Także mm, pierwsze, na co chciałbym zwrócić uwagę, to y, zestawik taki, w jakim wspinam się w górach. No to zazwyczaj mam ze sobą dwa pełnowymiarowe karabinki H M S i jeden mały zakręcony karabinek, to nie? Bo on jest troszeczkę lżejszy, no nie? Najlepiej oczywiście, jeśli są bezząbkowe, bo fajnie przechodzą przez taśmy, no nie? I swego czasu używałem mm, bardzo lekkiego karabinka Madrocka. Był całkiem fajny, aczko-, zakręcany, aczkolwiek nieco za mały nawet, powiedziałbym, no nie? Czasem zimą był problem z dopinaniem go gdzieś, no nie? Ale tak na lato powiedzmy całkiem spoko lekki karabinek, no nie? Później zacząłem zmieniać karabinek na jeszcze lżejszy albo nawet podobny karabinek C T K, zakręcany z bezząbkowym kara-, bezząbkowym karabinkiem, także całkiem, całkiem fajnie się sprawdza. No i właściwie tego karabinka C T K używam, jeśli chodzi o takie karabinki powiedzmy pomocnicze i małe, no nie? Jeśli chodzi zaś o powiedzmy wspinanie już takie pełnowymiarowe karabinki, to zazwyczaj w góry biorę sobie lekkie i może to być na przykład taki karabinek Warlock, C T K lub Petzla, no, który już nie pamiętam, Attach bodajże się nazywa. I one są całkiem spoko, są leciutkie. Jedyne co w nich to mają te kształtne i zwróćcie sobie uwagę, że jak one gdzieś tam pracują, no to troszeczkę zdzierają linę. No to wygląda jakby po wspinaniu lodowym nieco, nieco pozdzierało, czy to powiedzmy po zjeździe, no nie? Dlatego mm, najlepiej byłoby mieć do zjazdów, do e, karabinek powiedzmy e, już z takim obłym przekrojem, no coś w stylu jak ten e, Black Diamond karabinek, no i ten e, go bardzo lubię, jest w sumie leciutki, e, Zamek dobrze chodzi, także jego, jego często po prostu używam. Nie wiem, nie wiem jak się nazywa jeszcze ten model, ewentualnie możecie sobie sprawdzić, nie? Zwróćcie sobie też uwagę na jedną rzecz tutaj, no nie? Jeśli na przykład ktoś mm, ma taki fajny patencik, yy, mianowicie tutaj jest taka czerwona obwódka, która sprawia, że jeśli jest karabinek zakręcony, no to widać od razu, no nie? Jeśli jest zakręcony, wychodzi od razu czerwona obwódka, no nie? Także ja sobie do niektórych karabinków domalowałem lakierem od paznokci dziewczyny. Hmm, także zawsze coś jest to jakieś to powiedzmy zabezpieczenie, no nie? Także ten lubię. I no, C T K, Petzla też są całkiem fajne, no nie? To powiedzmy taki mój zestawik w góry. Swego czasu używałem też karabinków Grivela i z nim był taki problem, że po jakimś czasie dosyć sporym był problem już z zamkiem. Mimo tego, że się go tam powiedzmy smarowało smarem, no to e, niestety po jakimś czasie ten zamek przestał się kręcić, znaczy kręci się, ale gdzieś tam gwint się wyrobił, no nie? I jest to dosyć duży problem w niektórych karabinkach, ponieważ zazwyczaj nie jest tak, że gdzieś się nam tam wyciera, jak na przykład no to widać, że jest tak w miarę, znaczy, że jest delikatnie wytarte, ale w praktyce zazwyczaj okładka tam do zakręcenia zamka siada, no nie? To na przykład o, pokażę Wam mój pierwszy karabin, jeden z pierwszych moich karabinków, Kampka, Kampa, no i on już jest tak nieźle zjechany, widać też, że jest wytarty. No i tak naprawdę problem jest tutaj z gwintem, czy tam z zapadką, że spadało już nawet tam powiedzmy zakleiłem troszeczkę tejpem spinaczkowym, żeby to nie opadało niżej, ale no jest to już taki powiedzmy karabinek typu jeszcze się da, ale już jak będzie miejsce, żeby zostawić go na wycof, no to spoko, no nie? Prawdopodobnie już niedługo pójdzie na emeryturę, no nie? I to jest właśnie problem z niektórymi karabinkami, no nie? Zauważyłem, że mają tak karabinki od Grivela, że te e, okładki się wycierają, gdzieś tam gwint się wyrabia. Kamp też miał, miałem dwa karabinki Konga i one też siadły, no nie? Więc pod tym względem jest to taki akcja, że ten karabinek nam może przestać przez to służyć po jakimś czasie, no nie? Mówimy tutaj o dziesięciu latach wspinania, no nie? Więc w praktyce nie jest, nie jest to jakieś tam powiedzmy dużo, no ale jak go tam powiedzmy działamy dużo w górach, odkręcamy, zakręcamy, no to może nam się taki karabinek zepsuć. Ok. Dobra, więc to górskie, zostało nam jeszcze parę, parę karabinków. Ogólnie jeśli chodzi o karabinki, no to bardzo fajnie zamki mi się sprawią w C T kach, no nie? I na przykład dużo mam y, tych modeli C T K, to jest Snappy.
firmy Climbing Technology i one całkiem dobrze się sprawują. Są to pełnowymiarowe karabinki, dosyć dobre dla początkujących. Te zamki trzymają naprawdę, naprawdę dobrze, no nie, oczywiście jeśli się o nie dba i smaruje. Nie? Także najnowsza wersja jest bodajże pomarańczowa i całkiem fajnie się, całkiem fajnie się sprawdzają. Mam ich kilka, kilkanaście i niektóre, niektóre o wiele lepiej działały przez ten czas, no nie? Fajny jest ten karabinek Climbing Technology. Nie pamiętam już też, jak jest nazwa, ale całkiem, całkiem fajnie działa. Jest też, jeśli chodzi o wycieranie, całkiem spoko, no nie? Mamy podobny hartowany, który zazwyczaj sprzedawany jest z ClickUpem, dlatego właśnie między innymi mamy też zabezpieczenie agrafką, żeby się karabinek nie przekręcał. One też całkiem, całkiem fajnie działają i nie wycierają się aż tak mocno, no nie? Także co do wycierania karabinku, no to zasada jest taka, im lżejszy karabinek, tym będzie się bardziej wycierał i w praktyce, no do jakiegoś tam powiedzmy wspinania czy coś, to wystarczy, że kupimy sobie karabinek nie jakoś tam powiedzmy bardzo lekki, tylko wystarczy na przykład coś w stylu tego Snabiego C T K, no nie? Lub inny, nie? No, a z takich karabinków, które mogą być fajne, jeśli chodzi o długowieczność, no to są Edelrida i zobaczcie sobie, one tutaj mają stalową wkładkę. I ona jest no, mało podatna na ścierania i myślę, że taki karabinek naprawdę może sporo wytrzymać. Pytanie tylko, jak długo wytrzyma zamek w tym Edelridzie. Niestety nie mam aż tak długo takich karabinków, więc obstawiam, że, że ciężko będzie mi powiedzieć. Mam nadzieję, że posłuży długo i ten zamek będzie całkiem fajnie działał, no nie? Jest to, myślę, że taki jeden karabinek na przykład gdzieś do liny może być fajnym zakupem. Ok, co nam jeszcze zostało? Black Diamonda karabinek kupiłem bodajże w zeszłym sezonie. Całkiem fajnie działa, fajnie chodzi, zamek też jest ok. W porównaniu z tymi starszymi, które mam, w tym, w tym to wydaje mi się, że taki karabinek powinien dosyć długo wytrzymać. No nie, no ten tutaj już jest może nie przestarzały, ale głównie chodzi o to, że jest upierdliwy, bo ma karabinek z ząbkiem, więc mimo tego, że jest fajny kształt, dosyć dobrze mi pasuje, to no już tam powiedzmy go rzadko używam, no nie? Ale też ten Black Diamond fajny był. Myślę, że te już nowoczesne Blacka dosyć długo posłużą, nie? Tutaj też jeszcze jakiś powiedzmy karabinek Simonda kupiony z Decathlonu, też, też fajny kształt ma, zapadkę, myślę, że to też fajnie będzie działało, no mimo tego, że jest troszeczkę cięższy, nie? Tu z kolei jeszcze mam jeden D M M A o dosyć dużym przekroju, który no, może być gdzieś przydatny na Big Walla, bo Yy, Dużo, dużo tutaj karabinków może wejść, no nie? No to już gdzieś to jakieś tam powiedzmy hakowy, ale też spokojnie będzie działało w skałach, no nie? Także w miarę odporny na wycieranie. Jeszcze jeśli chodzi o wale, no to mam C T ki, tutaj Z dwa, one też fajnie działają, no i zamki podobnie jak we wszystkich tych karabinkach C T K, wydaje mi się, że dosyć długo posłużą, no nie? Czyli w praktyce, w praktyce tych karabinków trochę jest i jeśli miałbym powiedzmy komuś doradzić kupno, no to jest tutaj parę godnych uwagi modeli. I co? Dzięki za uwagę, trochę, trochę się rozgadałem o tym sprzęcie, także pozdrawiam serdecznie.